Dni między szesnastego października, rocznicą wyboru, a dwudziestym drugim października, liturgicznym wspomnieniem świętego Jana Pawła drugiego, kierują nasze myśli ku jego osobie. W tych dniach wielu polskich pielgrzymów modliło się i modli się szczególnie na jego grobie, powierza jemu swoje intencje. Starsi z nas pamiętają, ci, którzy mają sześćdziesiąt parę lat i więcej, to wydarzenie, kiedy wydawało się coś, wydarzyło się niemożliwego. Polak został papieżem. Te długie lata pontyfikatu, jednego z najdłuższych w dziejach Kościoła, były niezwykle owocne. To było bardzo wiele podróży apostolskich, sto cztery poza Włochy. To były odwiedziny Polski, te pierwsze w siedemdziesiątym dziewiątym, które oznaczały przełom i tchnienie ducha, który odmienił oblicze naszej ojczyzny. Po dwa tysiące drugi, ostatnia pielgrzymka pod hasłem Bożego Miłosierdzia. Świadomość tego, że ciągle potrzebujemy Bożego Miłosierdzia. Potrzebujemy też przesłania świętego Jana Pawła drugiego. No wydaje się, że te teksty nie są łatwe, a jednak bardzo piękne. Warto do nich wracać, warto mieć tę świadomość, że dar, jakim był jego pontyfikat, to nie jest tylko coś, co można zamumifikować, gdzieś odłożyć w przeszłość. To jest dar, który ciągle musimy na nowo odkrywać i przekazywać kolejnym pokoleniom. Dzisiaj trochę nas martwi to, że młodzi nie zawsze rozumieją, czym był ten pontyfikat, jak wielki to był pontyfikat, nie tylko osoby starszej, człowieka schorowanego, jak ukazują to ostatnie lata pontyfikatu, ale także papieża, który był nazywany atletą Bożym, który zwłaszcza podczas pierwszej pielgrzymki dawał całego siebie, aby jego głos dotarł do nas, aby dodać nam nadziei, aby rozbudzić ducha, który sprawił właśnie te wielkie przemiany dziejowe nie tylko w Polsce, ale także i w tej części naszego kontynentu. Jego pontyfikat był pontyfikatem odważnym, nie bał się trudnych tematów. Głosił Chrystusa także tam, gdzie wydawało się, że jest to niemożliwe. Był w krajach, gdzie większość stanowią wyznawcy islamu. Z wielkim szacunkiem podchodził do tych dalekich, ale także i tych bliskich. Zawsze miał miejsce dla Polaków. Ważne, aby Polacy znaleźli także dzisiaj w swoich sercach dla Jana Pawła drugiego, aby spojrzeli na jego nauczanie i starali się wprowadzać je w życie.